Silna dziewczyna. Oj, to oko z tym okiem nie ma żartów, ale ma takie igły, tak.
Ale normalnie tak ją szybko czasła w tyłek, że aż się Tośka zdziwiła. Ona się po prostu...
Domu nie. Julciu. W ogóle nie wie, o co chodzi z tym małym. Czekaj, Juluś, bo się zaczyna.
No takiego czegoś to tu jeszcze nie było, żeby w takim tempie należąco. Na razie Koko wcina tu, a Mati za drzwiami. Koko dostała swoje suplementy, a Matunia tam jeździ, słyszę, miską. A nie, to ona tak jeździ. Mówię wam, to jest taki czort mały, a jak ona tu na mnie szczeka. Taka, jak jej się coś nie bardzo widzi, to potrafi to pokazać. O. Ale jeździ michą. Na razie ma taką różową. O, widzę, że już te misce coś nie trzymają, tak podkładki. Już, Matuniu, pokaż się. O, jaki masz ładny nosek po jogurtku. Pokaż się. Już wszystko wyjadłaś? Wszystko zjedzą. O, jakie było dobre. Mm, mm. Chodź, sprawdzimy. No, faktycznie pusto. To idziemy ciotkę wpuszczać, bo się ciotka upomina.
Cześć, dzień dobry. Witajcie już twarzą w twarz. Pierwsza noc przeżyta. Pobudka przed siódmą. Ale powiem wam faktycznie, tak jak wam mówiłam, wyje jak, jak husky. Ale jest dziewczyna robotna. Oho, już, już jest. Jest dziewczyna robotna. Bo już tak. Czekaj. szesnaście kilo waży, więc nie liczcie na częste takie widoki, bo już ją ledwo podnoszę. O. No. Ale jestem fajna dziewczyna, mądra. Matce już pranie pościągała, gąbkę ukradła, skarpety powynosiła. Także taka jest robotna. Już coś znowu niesie w pysku. Pewnie, że coś masz. E, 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 e. To był śmieć, tego się nie je. Jakiś kawałek woreczka znalazł. Ludzie kochani, zaraz właśnie chcę odpalić odkurzacz, bo nie wiem, jaki ona ma stosunek do odkurzacza, nie chciałabym ją wystraszyć, więc muszę to zrobić pomału. Ale powiem wam jedno, że jest niezła cwaniara. Wszystko, co ukradnie, to leci od razu zanieść i kładzie koło Mati. Także jakby co, to nie ona.
A ja próbuję się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Bo powiem wam szczerze, że absorbuję bardzo dużo czasu. Samym tym, że jest taka milutka kochana, wiecie. Nie ma osoby, która by się nie ugięła. No tu nie tam leży, tak? No tu nie posła punieć. No tu nie posła punieć. Punie, punie, Mati. Gdzie ona jest? Boże, chodzę, szukam psa, a pies leży na miejscu. Jak się upodobała miejsce przy grzejniku tam w pokoju. I tam się sama, o, już idzie z zabawką. Już się wyspała, odpoczęła. Już teraz będę grała, nie? Poszła cioteczce zanieść. Dobra, moi drodzy, bo jak tak dalej pójdzie, to ja nic nie zdążę zrobić. Jak tam kokocha? O, o, panie! Tak na matkę z samego rana, czekaj, bo jakiegoś kłaka masz. Tak na matkę z samego rana? Japonga żyć? No weź. Dobra, już odkurzam. Wyrwałaś, Mati, tyle kłaków, że... Cio, Matunia, ale będziemy się tu teraz miały, co? Normalnie szok w trampkach. Na szczęście nie muszę dzisiaj gotować obiadu, bo to tak jakby to wczoraj przewidziałam. Więc obiad mam. Czekajcie, to, to, to. Gary trzeba puścić. No oczywiście. Gary trzeba puścić, jak zawsze. Gary i pranie. Hop, hop. Już mam tu małą zmywareczkę, tak? Co ci tu pachnie tak? Co wam tutaj tak pachnie? No to gary do zmywania są. Uwaga, zabierać głowy. Mówi ci matka. Ot matka wymyśliła, co? Teraz będziemy łopiekunki. Łopiekunki dwie. Chwila mnie za drzwiami. O.
Bułeczka aż gorąca, więc jest szansa, że się uda. Słuchajcie, śniadanie zjeść w samotności. Chociaż, ła, aż parzy. Nie liczyłabym na takie luksusy. No ale na to wygląda. Na razie jest cisza, nawet tam nie zaglądam, bo... A może jednak zajrzę? Ej, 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 ej. Dobra. Koko leży grzecznie w swoim legowisku, a są tak mokre. O patrzcie, o patrzcie, piernika już zaczyna piszczeć. Ja chcę ją nauczyć, że jak jest mokra, to żeby chwilę została w tym przedpokoju, bo to tam zawsze tu pierwsze błoto, to łatwiej ogarnąć. A coś takiego jak mycie łap, to jeszcze nie dzisiaj, zresztą to są za duże psy na mycie łap, a noszenie z tymi miskami, z tym wszystkim, wiecie, to nie jest mały piesek, którego weźmiesz pod pachę i, i już masz ogarnięty temat pod, pod kran czy pod wodę, tylko to są potężne łapy, więc jakoś tak. Dobra, dzisiaj śniadanie bardzo szybko. Okej. Do tego trochę tuńczyka i to będzie całość, bo ser biały i tuńczyk i nic więcej. Bo tak na szybko zjem, bo nie wiem, na ile mi pozwolą dziewczyny. Dobra. Cioteczka poszła sobie odpocząć na dwór. O. A małe jest niezniszczone. Cały czas coś kapcia mi już ukradło. Cały czas pracuje. Co ma? Łoboze. Ale ty jesteś silna dziewczyna. Silna dziewczyna. Oj, to oko z tym okiem nie ma żartów, ale ma takie igły, tak chla jak normalnie pirania. Gryziesz jak pirania, ale jest, jest naprawdę zaczepista, taka aktywistka. Cały czas coś się musi dziać. <clears throat> Wczoraj ledwo przyjechała, to już wam mówiłam. Użarła kota, ale i obżarła, zdążyła mi nie wiem kiedy oberzyć kabel od ładowarki. To jest dopiero normalnie. I zaraz się biorę za odkurzanie. Nie wiem jeszcze jak ona z odkurzaczem, czy się nie boi. Po odkurzanie i pomycie podłóg, bo u nas dzisiaj pada, więc jak one tu przeleciały, mam jedno błoto na podłodze. No ale był czas przywyknąć, zaraz to ogarnę, tylko muszę wreszcie dopić kawę, bo bez kawy to powiem wam szczerze, że tak ni hu hu.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations.
Nastąpiło chwilowe zawieszenie broni. Wszyscy się regenerują. Chociaż mam wrażenie, że Tośka to jakoś woli ją mieć pod kontrolą. Po tym, jak ją wczoraj użarła. Ale normalnie tak ją szybko czasła w tyłek, że aż się Tośka zdziwiła. Ona się po prostu nie spodziewała. A Koko ma te igły takie, że ła. Jak kot. Prawdziwy kot. No i co to się tu narobiło? Przyszło takie małe. Zadymę robi. O. Tak. Coś może zostawiło na dywanie? No i co kokucha? No, warczy na Matyldę równo. <laughs> Ale Mati też wcale nie jest taka ten, też się chce z nią bawić. O proszę, jakie skoki, Matylda, to ty tak po... Ej, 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 ostrożnie z nią. Cisza i spokój, także powiem wam szczerze, usiadłam chwilę, wykorzystuję i nagrywam się tutaj do was, piję wodę. O Jezu. Powiem wam, że chyba nas coś wszystkich zaczyna rozkładać. To, że mąż chory, no to chory niby tydzień czasu. Niby już nie gorączkuje, ale wcale nie czuję się jakoś mega lepiej. Dzisiaj już coś córka, gardło. Ja teraz tak siedzę i tak czuję, że tak coś mi się zimno robi i w ogóle mam nadzieję, że to jakieś takie przejściowe i że to minie, bo wcale mi się nie uśmiecha. No i tak śmiejemy się cały dzień. Boże, wiecie co? Ile to radości, ile to tego wszystkiego. Że tak człowiek obligatoryjnie raz na kilka lat powinien wprowadzać nowego psa do domu, bo tak jak u nas jest jeden, to taka rozruszana ta Mati, taka zmęczona, ale tak fajnie, pozytywnie zmęczona. Ta mała też taka ciekawska, Jezu.
Ciekawska, ale taka fajnie potrafi regulować sobie emocje, bo jak mhm, nagrywam, kot już przeleciał. Bo jak jest zmęczona, to idzie się położy i teraz to musiałam ją normalnie budzić na jedzenie, bo sobie dziewczyna przespała porę karmienia. Tylko że mówię, ona miała tutaj tyle wrażeń, tyle tego wszystkiego. Ja przepraszam, że ja was teraz przez jakiś czas na pewno będę spamować tym, co się dzieje u nas w domu. Tym, co się dzieje u nas w domu, nie. Julciu, w ogóle nie wie, o co chodzi z tym małym... Czekaj, Juluś, bo się zaczepiłaś. Z tym małym czarnym psem i on w ogóle się nie zgadza na takie rzeczy. Julek jest bardzo zachowawczy, trzyma się z daleka, natomiast Tośka bardzo się jej boi, boi, ale zawsze się zagapi i zawsze się gdzieś na nią nadzieje. A Julek nie, Julek jest taki mądry, z daleka obserwuje. <laughs> I on wczoraj zobaczył, no miał oczy jak pięć złotych, on nie wiedział. Myślałam, że mu normalnie wypadną z orbit. Siedział na parapecie i tak z góry na nią patrzył. Tak obcajałeś, co tu przyjechało, nie? Boże, a ciekawe, jakbyś na małego kota reagował. Piero by było. A Matylda fajnie. O Jezu, czekaj, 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 bo się zaczepiłaś. Julek, stój. Patrz, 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 patrz. No, Julciu, hej. Czekaj, bo się zaczepiłaś. Julek. No patrzcie. Widzisz, kot już uratowany. Ło, z tym swetrem, chłopaki, tu, ty, tu. Pal licho ze swetrem, ale nie boli cię łapka, tak się za... Uj, mówię ci, Matylda, tu po prostu Matunia komęciona też, idź odpocznij, gdzieś Koko poszła spać. Jak tam bycie ciotką jest fajne? Peca, weź, weź kobieto, tyle pracy i obowiązków, nie? Fajnie, jeszcze trochę podrośnie, to będziesz miał z kim brykać. Biegać, brykać, no już, już, już. Ale nie szczekaj. Mogę ci dać jeden, ale w tajemnicy, bo ona takich rzeczy nie je. Zgadza się? W tajemnicy? Dobra, tak nie szczekaj głośno. Czekajcie, idę jej dać smaczku. Bezpieczna. No, tyłem. Tylko i nie gryź tego ogona. Bo Tośka to ci tak odwinie, że mu... O, o! Dobra, już nie. Co ma... Co Koko? Zduła noska. Niedobry kot nosa zduł piesku.
O, cioteczka już leci na ratunek. Cioteczka już leci na rachunek. Tosia jej wlała, wiesz? Tosia jej wlała, no po nosie. Mówię ci, Tośka jej wlała po nosie. No widzisz, Mati, ty jednak jesteś akceptowana. Koko jeszcze nie do końca. O, tu Mati będzie na straży. Tylko nie wiadomo, kogo będzie bronić. A dostałam od jednej z was, od Oli. Dostałam od Oli patent, żeby te perfumy, co wam pokazywałam ostatnio do płukania, ten ala płyn do płukania, dodawać do mycia podłóg. Jezu, faktycznie jak pięknie pachnie i bardzo długo się utrzymuje, bo Ola mówi, że ona to miesza z płynem do płukania tkanin, trochę dodaje, ale też dodaje do mycia podłóg. Pięknie pachnie cała chata, to prawda, Ola, dzięki. Patent przetestowany. Ja pamiętam, że jak jeszcze kiedyś miałam stary odkurzacz, to właśnie zawsze płynem do płukania ten filtr od odkurzacza yy, nasączałam. To też jak się odkurzało, to nie było czuć tym odkurzaniem, tylko taki fajny zapach się yy, wydostawał. No teraz przy tym filtrze z Dysona to raczej bym tego nie próbowała. Ale Dysona też nie czuć w ogóle, te filtry to są takie... A próbowałam dzisiaj właśnie z małą poodkurzać. Na początku taka zapobiegawcza, ale później tak nie, nie bardzo ten odkurzacz ruszał. A wiecie, pierwsze te kroki przy małym psie i z odkurzaczem są bardzo ważne, żeby się nie bała. Zresztą tak zauważyłam, że ona niewielu rzeczy się boi. Ja jeszcze dzisiaj rozmawiałam z panią Anią. <laughs> Pani Ania, bo napisała mi, że świetnie ściąga pranie, tylko kurczę nie składa, no ale tak mi dzisiaj suszarki pościągała, że mówię wam, przyspieszyła mi. Tak to by jeszcze pewnie wisiało trochę, no ale że już pościągała, no to pozbierałam. No i podobno z szafek wyciąga rzeczy. Także ona nam tu jeszcze pokaże, na co ją stać. No ale my jesteśmy przygotowani, zwarci i gotowi, kocie! No weź, ja tu gadam, a on mi tu spaghetti próbuje z gara podciągnąć. Co to taki dźwięk jakiś dziwny? Czekajcie, aż muszę sprawdzić, bo nie wiem.
Koko najedzona, wysikana, wybiegana, to teraz zaczyna trochę szaleć, a Mati... Mati pilnuje, ale na razie tak z dystansem do wszystkiego. Za to Tośka musi, no to gdzie, tym tyłem. Koko z graciarnią swoją. Kokula. No co tam, dziewczynko? Jak tam? Będziemy rządzić? O, na tego kota coś złowrogo łypiesz. Coś mi się wydaje, że ty na niego plan masz.
Wiecie, jak u nas gwiździ? Matko, jedyna łeb chce wyrwać. Ja przed chwilą wypuszczałam Matyldę. To mały włos mi normalnie drzwi nie wyrwało z rąk. Ale strasznie w tym roku tak wieje i to wieje, wieje, wieje. Przecież ja nie pamiętam, żeby inne lata tak dużo wiało jak tej zimy. Ale to zabrzmiało inne lata, tak dużo wiało jak tej zimy. No i znowu sobie przypomniałam, że nie piłam jeszcze kolagenu, także trzeba się... A to dawajcie. Czaśniemy sobie razem, zróbmy już z tego jakiś mini rytuał, bo zauważyłam, że jak z wami nie wypiję, to dziewczyny potem jest z deka kiszka, wiecie? Trzeba to ciachnąć, wypić i... Może dlatego, że on mi wyjątkowo nie smakuje, bo jak byłby jakiś taki, wiecie, dobry, to byłoby inaczej. Jak ja tu mam dobrze, siedzę sobie na krześle i wszędzie sięgam blisko. To jest po prostu genialne. To jest jedyny plus małej kuchni, że wszędzie jest blisko. Bo tak poza tym bardzo nie lubię małych kuchni. Zawsze chciałam mieć dużą i pewnie kiedyś ją będę miała, chociaż zastanawiam się, czy na starość to mi się w ogóle kalkuluje. Także takie buty, proszę Państwa. Zamiąchajmy, wypijmy i będzie z głowy. Czekajcie, bo mi dzwoni telefon. Chciałam powiedzieć, że uciekłam na chwilę w samotności zmontować dla Was film. Ale jak widać, coś takiego nie istnieje. Koko nie chodzi jeszcze po schodach, a powiem Wam szczerze, Matylda... Jezu, jak leje, jak w te okna dachowe wali. Boże, jest taka pogoda, że normalnie ciężko się ogarnąć ze wszystkim. Moi drodzy, pięknie Wam dziękuję za dzisiaj. Dziękuję Wam za masę komentarzy, masę. Widać, że Koko przypadła Wam do gustu, ale jak miała Wam nie przypaść, to jest niemożliwe. To jest po prostu e, chodząca słodycz na czterech łapach. No i jutro poniedziałek. Jutro mam jeszcze wolne, bo no tak sobie zaplanowałam, żeby być w domu. I powiem Wam szczerze, że no zobaczymy, co to będzie z jutrzejszym dniem. Jutro na, tak naprawdę będzie taki pierwszy pełen normalny. Chociaż nie, no dzisiaj jest pierwszy pełen normalny. No to przeżyliśmy jakoś. Zobaczymy, jaka będzie dzisiejsza noc, bo wczoraj naprawdę było ekstra. Ekstra, nie braliśmy ją do sypialni, poszła spać z Matyldą. Sama się tak ułożyła, także... Dobra, dość tego na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie, do jutra. Cześć. Pa!
Gdzie idziesz, Julian? Mhm, stanąłeś za kamerą. Będziesz operatorem tej pielgrzymki. Będziesz operatorem tej pielgrzymki. Tak, będziesz operatorem, już przyszedłeś do przodu. Cześć. Pa.